Świat odkupić raczył. Teraz krzyż przyjmują ci, którzy urodzili się z
Szymon z Cyrenei, wezwany do dźwigania krzyża, z pewnością nie chciał go dźwigać. Użyczył jednak swoich bark, skoro barki skazańca okazały się za słabe. Był tak blisko Chrystusa, bliżej niż Maryja, bliżej niż Jan, którego choć był mężczyzną, nie wezwano, aby pomagał. Wezwano jego, Szymona z Cyreny, ojca Aleksandra i Rufina. Wezwano go i zmuszono. Jak długo trwał ten przymus? Jak długo tak on szedł obok niezadowolony, zaznaczając, że nic go nie łączy ze skazańcem? Nie wiadomo. Święty Marek tylko podaje imiona synów Cyrenejczyka, a tradycja utrzymuje, że należeli oni do wspólnoty chrześcijan otaczających świętego Piotra.
Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Ty, któraś ucierpiała, Matko Bolesna, przychyl się za nami. I ty, któraś ucierpiała, Matko Bolesna, przychyl się za nami. I ty, któraś ucierpiała, Matko Bolesna, przychyl się za nami. Jezu Chryste, Panie miły, na baranku tak cierpliwy, zniosłeś, zniosłeś na krzyż ręce swoje, płacząc, płacząc, nieprawości moje. Patrz, o człowiecze mizerny, patrząc, jak jest miłosierny. Jezus, Jezus.